Witam wszystkich serdecznie. W tym tygodniu wielkie targi zbrojeniowe w Kielcach, a już 14-15 października targi i festiwal wędkarski, dokładnie na tych halach, które odbywają się ta zbrojeniówka. Słuchajcie, mamy wiele pytań dotyczących, jak będzie można wejść, gdzie zaparkować i jak to wszystko będzie wyglądało z technicznego punktu widzenia, więc bardzo szybka informacja. Parkingi dostępne dookoła targów jak najbardziej do Waszej dyspozycji. Jeżeli chodzi o wejściówki, przypominamy, osoby posiadające ważne zezwolenie wędkarskie wchodzą nieodpłatnie, osoby, które tego pozwolenia na ten moment nie posiadają, koszt biletu w dniu imprezy 30 zł, natomiast już wystartowała platforma Kup Bilecik, gdzie taką wejściówkę można kupić za jedyne 20 zł, także zapraszamy, jest to żaden problem, myślę, że też żadne pieniążki, aby uczestniczyć w tak wielkim wydarzeniu, jakim będzie nasz festiwal. Zmieniamy miejsce, wejdziemy do środka, ja postaram się Wam pokazać, co się będzie działo w tym tygodniu i tam więcej informacji, które będą dla Was na pewno bardzo istotne. Zapraszam serdecznie. Jesteśmy już w środku hali E, czyli dokładnie w tej hali, gdzie będą odbywały się nasze targi. Słuchajcie, jeżeli chodzi o giełdę wędkarską, bardzo dużo zapytań mamy, na czym to wszystko polegać będzie, jak to wszystko będzie wyglądać. Sprawa bardzo prosta, na specjalnie przygotowanych, że tak powiem, miejscach każdy wędkarz, każda osoba, która będzie uczestnikiem naszych targów, będzie mogła przyjść, wejść, wymienić, sprzedać, odsprzedać lub oddać za darmo sprzęt wędkarski, który po prostu jest mu zbędny lub, uwaga, który po prostu produkuje, a jest za małym producentem, żeby się wystawić na targach. Także zapraszam do udziału. Myślę, że to jest coś, czego jeszcze nie było i mam nadzieję, że ten pomysł się Wam spodoba i sprawdzi na tyle, że będziemy go kontynuować w kolejnych edycjach. Jesteśmy dalej na hali, gdzie wszyscy szykują się do nadchodzących targów zbrojeniowych. Natomiast dla Was jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Dla wszystkich osób posiadających sklepy wędkarskie, stowarzyszenia, kluby sportowe lub inne działające jednostki, bardzo prosimy o rejestrację na naszej stronie internetowej w celu uzyskania specjalnego identyfikatora. Będą dzięki niemu specjalne profity, a o szczegółach już niebawem. Rejestrujcie się na naszej stronie internetowej. Zapraszam. W telegraficznym skrócie tak to wygląda dzisiaj, czyli wiadomo, organizacja, organizacja, tak samo jak i u nas, tak samo i przed zbrojeniówką. Zapraszamy zarówno na jedne, jak i drugie targi. My jesteśmy do Waszej dyspozycji pod numerami telefonów, pod stroną internetową, możecie pisać, dzwonić, to my jesteśmy dla Was, także w przypadku, jeżeli chcecie się wystawić, są jeszcze wolne miejsca, w przypadku, jeżeli chcecie nas odwiedzić, zapraszamy serdecznie do zakupu biletów online i oczywiście do odwiedzenia nas w dniu 14-15 października na pierwszym festiwalu wędkarskim w Kielcach. Do zobaczenia, widzimy się na miejscu. Elo!